Słuchajcie, pokażę wam takie proste ćwiczenie. Jak wam bolą ręce tutaj, nie? To wystarczy zrobić tak. I potem albo tak. I tak, albo tak, albo tak, albo tak, albo tak. I wtedy to cała ręka ładnie pracuje. I w ten sposób możecie, już wiecie, co macie pod filmem zostawić. Witam moi widzowie z mojego zakręconego podwórka, gdzie jest mnóstwo rowerów i w ogóle ja jestem dzisiaj trochę chory, więc nie będzie to film o wyprawie, będzie to film o wielkim remoncie, który szykuje się u mnie w domu, czyli remoncie rowerów oczywiście. A zacznijmy od zarysu projektu, który chciałbym Wam przedstawić. Projekt, którego już znacie, znany przez Was w filmach bardzo chętnie oglądanych, to jest Gazela. I co z tą gazelą będzie się działo? Bo to był projekt początkowy, odrestaurować ją, doprowadzić do jezdnej sytuacji, a teraz ten rower bardzo się spodobał mojemu synowi i muszę go spersonalizować dla niego. On jeździ do szkoły, rower musi być troszkę wygodniejszy i będę pracował nad tym rowerem. Części będą pochodziły z tego roweru, z mojego starego, już bardzo zużytego roweru. Części tu mam na myśli stópkę, siedzenie, co tu jeszcze wejdzie? Stópka siedzenia, to są podstawy, błotnik i inne rzeczy, które będą potrzebne w tym rowerze. Po prostu zostaną zamienione, a części, bo to jest ten rower to jest 20, na kołach 26, a ten jest na kołach 28. Z tego roweru części powędrują na złomka. Złomek będzie mocno upgrade'owany z 3x7, będzie robiony na 3x9 ze sztywną korbą, z zewnętrznymi łożyskami i ten rower będzie już lepsze koła dostanie oczywiście, bo te nie będą pasować.
Nie do końca stąd, ale mam jeszcze jedno koło na piastach X-Techa, także tu będzie X-Tech. To zobaczycie później. Tam złomek będzie, będą duże prace na złomkiem. Podstawowa początek prac, które szykują mi się, to zrobienie gazeli dla mojego syna do jazdy do szkoły i takiego krążenia się wokoło tutaj domu. Czyli ucywilizowanie tej gazeli, trochę więcej błotników, trochę więcej rzeczy takich ułatwiających jazdę tutaj na miejscu. Dołożymy zapięcie, które jest tam, widzicie jakie brudne, ale to będzie wszystko wyczyszczone, wszystko będzie super. Co najważniejsze jeszcze może w gazeli, to do gazeli powędrują nowe opony, ponieważ te są też dobre, które tu są te Schwalbe. To są Super Reme. Ja ich nie bardzo powiem wam szczerze, że wydawało mi się trochę bardziej sztywne i sztywne, guma jakaś taka dziwna i jakby ten rower tracił przyczepność, a wiem jak mój syn jeździ, także przydadzą mu się opony, które są bardziej zbliżone do gravelowych niż takie opony, które są bardziej zbliżone do szosowych, a te bardziej po bieżniku i po tym jaka twardość gumy jest, bo odczułem, że są bardzo twarde. Powiem szczerze, że no nie są dla niego. Często będzie się wywracał, więc moje dobre, lubiane wpadną Continental Conspeedy. Bieżnik niewielki, ale przyczepność duża. Jeżdżę na taki cały sezon na złomku i powiem szczerze, że jestem bardzo zadowolony. Trochę mnie martwi tylko szerokość tych opon, ponieważ nie udało mi się dostać C40. Mam tylko C37. Także no będą trochę wąskie. Znaczy, i tutaj wlecą właśnie takie oponki na te obręcze, które są wzmacniane, także powinno się mu nic nie dziać, chłop powinien szaleć co dalej na rowerze. Tyle co do Golfa.
Tu, jak już wcześniej mówiłem na moich filmach, że odstawię opony. Jak mówiłem wcześniej na moich filmach, ten rower zostanie nieutylizowany, ale zostanie jakby po prostu zmagazynowany, ponieważ no mam trochę problemów z nim, traci luzy na sterach, jest większy, nie pasuje do naszego rozmiaru, my jesteśmy dosyć niscy, a to chyba jest taka ML i tu już jest, już po prostu się robi trochę niewygodnie, no i a złomek już jest bardziej, jak to powiedzieć, pode mnie i ten rozmiar mi bardzo mocno pasuje. Tyle co do gazeli, a teraz troszkę o złomku. No ze złomku zrobiłem coś takiego, że zarżnąłem napęd. Zrobiłem to z premedytacją. Zarżnąłem napęd. Wyciągnięcie napędu jest teraz znaczne, bo można powiedzieć, że ogromne, ponieważ zobaczcie, nie wiem, czy to widać, cały łańcuch lata. Tak jak się sprawdza tylko palcem. Jakbym tutaj przymiar przyniósł, to pewno by wpadł. Można to zobaczyć, nawet ogniwka już same wychodzą. O, łańcuch był dbany, łańcuch był serwisowany, łańcuch był, oczywiście wszystko było na cacy robione, ale nie dbałem o czas wymiany. Więc tak jak widzicie, cały napęd został zajechany, ponieważ wiedziałem, że docelowo będę tutaj zmieniał napęd na 3 na 9, ale na podstawie tej przerzutki <coughs> z trójki 3 na 7. Miejmy nadzieję, że to nie będzie duży problem. Dlaczego na podstawie tej przerzutki? Nie wiem, czy uda mi się znaleźć przerzutkę z dziewiątki, która obejmie taką wąską rurę. Taki sam problem był przy przerzutce do Magury, tam, do Magury, i trzeba było zastosować jakieś gumki, nie gumki, redukcję. To wcale nie pomagało, ponieważ sama przerzutka była niestabilna i bardzo łatwo mogła się przekręcać w ten sposób. Także tutaj uważam, że będę musiał zostawić tą przerzutkę. Czy to działa? Nie wiem, czy to zadziała z tą przerzutką, ale działało przy innych rowerach, gdzie zostawiałem przerzutkę z siódemki Jaki może być problem? Łańcuch z siódemki jest szerszy. Szerszy jest w tym miejscu, a łańcuch z dziewiątki jest węższy. No to logiczne. A tutaj jest też szerzej, czyli będzie większy luz w ten sposób. Czyli jeżeli byśmy taki rower używali bardzo terenowo, mogło to powodować, że z przerzutki by spadały zęby przy skosowaniu zębatek, czyli na największa i tu największa, to jest wtedy skosowany łańcuch i wtedy właśnie się dzieje taka sytuacja, że łańcuch może zlecieć. Więc to może być takie newralgiczne, no ale to jest rower indywidualnie dla mnie, także nie będzie tak źle. Co z przodem? Tutaj jeszcze tak widzę, bo mi tak tutaj miknęło. Przód jest strasznie porysowany, jak widzicie, widełki są strasznie porysowane i myślę, żeby je odmalować. Mam w domu farbę taką fluorescencyjną i chyba je pomaluję na farbę fluorescencyjną, żeby jeszcze dodatkowo było bezpieczeństwo i także widełki z przodu będą się świecić. Zobaczymy, czy będą się świecić, bo na ile ta farba fluorescencyjna jest fluorescencyjna, tego nie wiem. No ale taki jest plan, jeżeli chodzi o mojego złomka na rok 2023. Będę tutaj pracował nad nowym napędem. A przerzutka jaka tu wejdzie, jeżeli ten, to mówimy o przerzutce, to się zastanawiam, to nie będę kombinował, bo miałem Srama tutaj włożyć, ale jak tamten rower ma być zlikwidowany, więc dużo części pójdzie z Magury do złomka. Oczywiście tutaj jeszcze muszę nadmienić, że mój syn to jest kaskader. Przejdziemy do złomka. Do złomka, tutaj do mojego starego rowera. I złamał dwa zęby. Gdzieś tu są dwa złamane zęby. Proszę zobaczyć. Jest to możliwe. Tu są złamane dwa zęby. Nie wiem, co on zrobił, jak on to zrobił. Ale ten rower ma mnóstwo razy wymieniane koła, ponieważ wpadł na czołówkę na samochód i takie różne sytuacje wypadkowe są w tym rowerze. Napęd jest tutaj prawie nowy, oprócz tego, że no, brudny i bardzo niezaniedbany. No niestety ja po każdej jeździe dbam o rower.
Mój syn raczej nie. No a co do tej przerzutki, no to tu właśnie chciałem wam pokazać te różne, no, brudne jest, gumki, nie gumki, także obejmka nie złapała całości, tam już jest na maksa ściśnięte, także to może być duży, duży minus, jeżeli chodzi o zastosowanie tej przerzutki. No i tak pokrótce taki remont czeka mnie niebawem. Z tych trzech rowerów powstanie jeden. Z tych tu o trzech rowerów, jakie widzicie, powstanie jeden, powstaną dwa, jeden zostanie zlikwidowany. Jest to spowodowane tym, że brak jest miejsca w moim garażu i po prostu dobry rower, ta gazelka stoi, a trzeba ją zrobić, żeby po prostu było jeżdżone. Także zaczniemy od gazelki. Na początku będzie zmiana opon i siodełka, no to tu nie ma dużo roboty. Tutaj wydaje mi się, że powinien się w jeden dzień zmieścić i już ten rower będzie do jeżdżenia wszędzie. A czemu jeszcze gazelka? Bo gazelka ma tutaj ładne mocowania do bagażnika i będę mógł młodemu zamontować bagażnik. Jak będzie miał gdzieś jechać, to po prostu sakwę sobie zaczepi i już może robić zakupy i tym podobne, nie? Tak to wygląda. No to czekajcie na filmy. My się widzimy w kolejnych produkcjach dotyczących prac nad tymi rowerami i tutaj tu będziemy mogli więcej powiedzieć na temat gazeli i powiedzieć więcej na temat złomka i tym podobnych. Widzimy się w kolejnych filmach dotyczących tego wielkiego remontu. Na razie, trzymajcie się. A no wiecie, co macie robić, nie? Lajkujcie, subskrybujcie. Jak wam się podoba coś takiego, to zapraszam do kolejnych filmów. Widzimy się w kolejnych produkcjach. Na razie. Ciao.